Opowiedzcie o mrożącej krew w żyłach historii, która wam się przydarzyła podczas wycieczki. To miał być tylko tydzień. Wynajęty domek w górach, zero zasięgu, cisza, świeże powietrze. Dokładnie to, czego potrzebowałem. Domek był stary, skrzypiał przy każdym kroku, ale miał swój urok. Kominek, drewniane belki, zapach żywicy. Tylko ta podłoga w sypialni była dziwna. Pod jedną deską w nocy słychać było coś jak szept. Nie szum, nie wiatr. Szeptember. Najpierw myślałem, że to wyobraźnia. Potem, że gryzonie. Ale trzeciej nocy obudziło mnie wyraźne stukanie. Trzy razy. Cicho, rytmicznie. Podszedłem. Położyłem dłoń na desce. I wtedy ktoś zapukał. Od spodu. Zamarłem. Dosłownie czułem, jak coś pod spodem czeka. Nie wiem, jak długo tam stałem. W końcu odsunąłem się, wróciłem do łóżka i nie zmrużyłem oka. Rano zerwałem podłogę. Byłem pewien, że coś znajdę. Tunel, schowek, cokolwiek. Ale pod deskami była tylko ziemia. Nic więcej. Dziś wracam do domu. Spakowany, gotowy. Ale zanim wyszedłem, usłyszałem ostatni szept. Tym razem z miejsca, gdzie stał mój plecak. Nie musisz jechać. Już jesteśmy razem.